Witajcie moje kochane. E, dzisiaj przed Wami ranking maskar. Wiadomo, każda z nas chciałaby mieć piękne, długie, gęste, zalotne rzęsy. Jednak właśnie czasem z tym mamy naprawdę spory problem. Tak, jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji jak ja, czyli ma gęste i krótkie y, rzęsy, no to jeszcze pal licho. Jeżeli ktoś ma rzadkie, no już troszeczkę gorzej. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma, no to no, też są alternatywy, prawda? No ale dobra, ja Wam pokażę kilka maskar, które ja zdążyłam wypróbować. No, jedne są lepsze, drugie gorsze, jak to zawsze w życiu bywa. I, i może coś Wam podpasuje, może chciałyście wiedzieć, jak co działa. No wiadomo, ja żadną wyrocznią nie jestem, ale o swojej opinii mogę opowiedzieć. Więc tak, najgorszą maskarą, jaka mi się przydarzyła w ogóle w całym moim maskarowym zakupie, e, to była maskara Givenchy. E, dwa lata temu, albo nawet rok temu, było wielkie wow na właśnie tą maskarę. Wszyscy mówili, że jaka to nowość, ponieważ ma tak niesamowitą kulkę, która delikatnie każdą rzęsę rozczesuje, a tak naprawdę to wiecie co, nieprawda. Dla mnie to była tragedia. Nie dość, że nie potrafiłam się tym umalować, to wcale nie było takie easy peasy. E, miałam tutaj całą taką pandę. Już po jakimś czasie, jak już niby miała maskara rzekomo wyschnąć, ja gdzieś tam idę, coś robię i raptownie znowu, nie daj Boże, szłam do pracy rano, kiedy jeszcze była, wiecie, yy, poranna rosa yy, i było dość wilgotno. Automatycznie wszystko miałam i na górnej powiece, i na dolnej, tak więc tą maskarę, broń Boże, nie polecam. Nie wiem, czy ktoś ma dobre zdanie na temat tej maskary, nie znalazłam się z taką, z taką opinią, no ale może nie wszystko przejrzałam, prawda? Tak więc ja tą maskarę bardzo, bardzo tej maskary nie lubię. No i to była chyba jedyna maskara, której nie używam i nie będę używać i nie chcę na nią patrzeć nawet. A reszta jako tako ujdzie w tłumie. Oczywiście są faworyci, no ale dobra, zacznijmy od, od tych mniej ważnych. E, maskara z Rimmela. Tutaj niestety znowu się wytarło e, ten napis, no ale niestety nie, nie wszystkie, nie wszystkie firmy mają to dopracowane. Tym bardziej, że maskary, no wiecie, codziennie mamy w użytku i jednak to się ściera. No nie wiem, no to nie jest ważne, prawda? Ważne, co jest w środku. No ale fajnie by było wiedzieć, co za firma. <laughs> No, ale okej. Ogólnie ta maskara ma sprawić, że mimo tego, że wydłuży nam rzęsy, pogrubi i niby mamy uzyskać efekt sztucznych rzęs, to podobno ma sprawić, że one będą rosły, rosły i rosły i co? I ja stosowałam tą maskarę dwa miesiące, nawet więcej i sorry, ale mi nic nie urosło. Mam krótkie tak jak miałam i nic to nie dało. No nie mogę powiedzieć, że wiecie, ja też nie bardzo nie przesadzam z tymi maskarami, czasem się tam odwali. E, na przykład dzisiaj już mam, dwa razy malowałam oczy, ale nieważne. E, też się takie przypały zdarzają. E, Ja tą maskarę miałam taki efekt dzięki tej maskarze, że no były rozczesane, lekko gęste, jakoś wydłużone, no nie bardzo. Tak więc na letni czas mogło być, tak? Teraz jeżeli chciałabym uzyskać efekt takich fajnych, e, zalotnych rzęs, e, to, to nie to. E, kolejna też, też nie jestem zadowolona. Po pierwsze, zły kolor wybrałam, bo ja głupia wybrałam niebieski, nie wiem czemu, bo patrzyłam na czarną, a raptem potem chwyciłam za niebieską, tak więc z Benefita mm, Bedazzle Blue. No, blue jak blue. Tego blue wcale nie widać na moich czarnych rzęsach, a też nie wydłuża, nie pogrubia i też nie jestem zadowolona zbytnio z tej maskary. E, szczoteczkę ma fajną, rzekłoby się, że da fajny efekt, jednak no nie dała. E, za to fajny efekt daje maskara z Clinique'a. Taka, o, nie wiem, czy widać, no ale musicie mi wierzyć, że to jest Clinique'a. <laughs> E, I szczoteczka też ma malu, dość małą, dość wąską jak na te pozostałe. E, bardzo gęste ma włosie. Tak czy inaczej, bardzo fajnie, jeszcze bardziej moje rzęsy pogrubia. Wydłuża, no nie tak do końca, ale e, rzęsy wyglądają na świetnie rozczesane. Nie ma żadnych grudek, nie ma żadnych posklejanych takich kulek okropnych, których ja nienawidzę, a często mi się zdarza mieć takie, więc yy, myślę, że to z pośpiechu, bo ostatnio byłam u kosmetyczki takiej cudownej dziewczyny, która yy, posłuchałam, jak tam doradzała jednej dziewczynie, że rzęsy najlepiej malować warstwami, że nie tak jak my to zawsze robimy, jak ja to robię, bo oczywiście nie mnie oceniać, jak wy to robicie, ale ja biorę takie tysiąc osiemset pięćdziesiąt razy. Yy, No i myślę, że jest fajny efekt. A to powinno się jedną warstwę, chwilę odczekać, aż wyschnie, drugą warstwę, ewentualnie jeżeli czujemy niedosyt, trzecią warstwę. Ale to po czasie takim, żeby wyschły, żeby nie kłaść y, tego tuszu y, jedno na drugie, póki jest jeszcze mokre, bo to automatycznie robi nam się grudki. Może wy to wiedziałyście, ja się dowiedziałam o tym wczoraj, tak więc y, cieszę się, że uzyskałam taką informację. <laughs> No ale jak już jestem przy kolejnej maskarze z Bonjour, Bourjois, zawsze muszę plamę dać. Jest to maskara, którą używałam. Z tą maskarą stawiałam pierwsze kroki w malowaniu. To było trzecia klasa liceum. Tak, tak, trzecia klasa liceum, moje pierwsze kroki z makijażem. Wcześniej to były tylko błyszczyk z rynku. <laughs> No, ale to była moja jedna z ulubionych maskar. Bardzo fajnie wydłuża. No, może robi trochę grudki, ale e, Ale jakoś takie niechamskie, nieperfidne takie, czyli jeszcze da się znieść. Tym bardziej, że teraz już wiem, jak się malować, więc może inną taktyką będzie lepszy efekt, nie? Ja zobaczę. Ale właśnie jest to moja jedna z ulubionych. Ja naprawdę wiele tych maskar już miałam z tej firmy e, i ten typ. Tak więc jestem z niej bardzo zadowolona. E, kolejną maskarą, z której jestem bardzo zadowolona, oczywiście też wybrałam brązowo-czarną z Max Factora. Z Max Factora i ona też bardzo fajnie rozczesuje rzęsy, też nie, nie, nie daje ciężkiego efektu, tak więc jeżeli idziemy na co dzień, czy do szkoły, czy, czy do pracy, to wiadomo, należy nam podkreślić tylko swoją urodę, a nie e, nakładać e, maskę, prawda? I, i robić z siebie transwestytę, <laughs> nakładając nie wiadomo jak grube rzęsy. Tym bardziej ja uważam, że minimalizm jest najlepszy, moje drogie panie. Tak więc tą maskarę mogę z czystym sumieniem polecić, jeżeli ktoś chce uzyskać efekt delikatnych, rozczesanych i wydłużonych rzęs, bez efektu grudek. E, maskara Spirit. Też się wytarło troszeczkę. Ona ma już taką trochę silikonową szczoteczkę. E, I pamiętacie, ja kiedyś w moim pierwszym filmiku mówiłam, czy w drugim, że to była dobra maskara. Ja przez, tak, przez wakacje trochę ją używałam. No i była fajna, rozczesywała mi tyle, że robiła takie, takie, takie pojedyncze, takie, takie rzęsy, wiecie, nie wiem jak to opisać, były takie porozdzielane, nie, nie tworzyły jednej pięknej całości, tylko były porozdzielane i za każdym razem jak się tą maskarą malowałam, to taki, to taki właśnie efekt był. E, a jak się też również przyzwyczaiłam do maskary z L'Oreal Telescopic. Tą maskarę uwielbiam, po prostu uwielbiam. Miałam już chyba, to jest moja czwarta maskara. I, i tak, może efekt nie jest najlepszy na całym świecie, ale, ale mi pasuje, wiecie, każdy ma swoją maskarę, którą uwielbia, której, która pasuje, która myśli, że tak właśnie w tej maskarze mi jest najlepiej. No, okazało się, że w niektórych jest jeszcze lepiej, ale przez ostatnie kilka lat używałam również tą i jestem naprawdę zadowolona. Ona wydłuża rzęsy, nadaje jeszcze większej gęstości i przede wszystkim jest tak cudowne nakładanie na maskarę, bo to jest taka żelowa główka, którą się tak łatwo rozprowadza tą maskarę i tak fajnie, jest przede wszystkim tak bardzo szybko, że ja nawet nie zauważam, kiedy już mam rzęsy pomalowane, więc jeżeli ja jestem takim dość leniwcem co do makijażu, więc e, ta maskara mi naprawdę bardzo pomaga w codziennym makijażu. I mam tu jeszcze z e, Bourjois e, maskarę, ale niestety to jest e, tysiąc jeden tysiąc jeden Lashes. Ale ja jej jeszcze nie spróbowałam, wypróbuję ją i może ewentualnie Wam napiszę na dole, co o niej sądzę, bo no wiadomo, nie mogę otworzyć wszystkich maskar, bo wiadomo, co się z nimi stanie, zaraz mi wyschną i, i będą do, do, do kosza. <laughs> No, no i teraz, kochani, przechodzimy do y, elity, tak? E, moich trzech faworytów Wam pokażę. Pierwsza to jest y, z L'Oreala Volume Million Lashes. I tak, tak więc ta maskara należała do mojej mamy, ale dała mi inną maskarę na odczepkę i zabrałam jej tą, ponieważ ona to tam, co tam jej zależy. Dała mi nawet lepszą e, z Lancoma, więc e, niech się cieszy. <laughs> Ja wzięłam tą, ponieważ no żadnego tam uczucia nie miałam, jakby ktoś chciał zapytać. E, w końcu to moja mama, tak? E, I ten. I muszę powiedzieć, że jestem zachwycona tą maskarą. Aha, mówiłam, jaka to jest maskara? Million Volume Lashes, nie? Volume Million Lashes. <laughs> Tak więc główka jest silikonowa, jest bardzo gęsta szczoteczka i muszę powiedzieć, że efekt jest rewelacyjny, ponieważ bardzo wydłuża, bardzo się gęste robią rzęsy i naprawdę yy, no, można zalotnie yy, po prostu potrzepatać rzęsami. <laughs> No, tak więc to jest numer, miejsce numer trzy. E, no, ex aequo numer jeden, czyli to było numer dwa. Dobra, nieważne. <laughs> E, jest maskara z firmy Y S L i tą maskarę miałam chyba w swoim życiu dwa, trzy, no trzy czy cztery razy. Mm, I tak. Pierwszą maskarę zniszczyłam na zabój w ciągu kilku pierwszych tygodni, ponieważ e, nie dbałam o nią, a ta maskara myślę, że zasługuje na największą, e, największą staranność, żeby po prostu musimy o nią dbać, ponieważ e, wystarczy, bardzo dużo tuszu wchodzi na tą szczoteczkę, co sprawia, że ten tusz cały nie, nie pozostaje nam na rzęsach, wręcz przeciwnie, nachodzi na opakowanie, tutaj na tę e, nakrętkę i się robi wielki taki e, strup i może, możliwe jest tak, takie coś, że nie dokręcimy do końca naszej maskary, co sprawi, że automatycznie nam wyschnie i możemy ją wyrzucić do kosza. Więc y, zresztą kiedyś w Douglasie byłam nawet i <laughs> tak, byłam kiedyś nawet y, i była taka pani, która chciała zareklamować właśnie tą maskarę. Powiedziała: Boże, ja tyle pieniędzy dałam na tą maskarę, a ona mi co? Taki glutek się zrobił. No, bardzo prze-, pani przeżywała, ja już tam nie chciałam się wtrącać, że proszę pani, widocznie pani źle dbała o nią. Zresztą co mnie to obchodzi, to, to są ekspedientki, niech się jej tłumaczą, reklamacje niech y, uwzględniają. Ponieważ ta maskara, jak już powiedziałam, bardzo tuszu, dużo tuszu na niego nachodzi, więc broń Boże, nie można zrobić takiego. Dwa razy pociągnąć znowu, dwa razy pociągnąć znowu, ładować. Y, takie, taka jedno wyjęcie maskary y, starcza spokojnie na, na pomalowanie całego oka jednego, nawet drugiego trochę, więc y, musimy naprawdę dbać o tą maskarę, ponieważ bardzo szybko nam umrze.
A i nie będzie miał z niej pożytku. Kolejna maskara z firmy Lancome, Hypnose Drama. Kochane, jak ja gdzieś wyjdę na, na wieczór, to pomaluję się jedynie tą maskarą, ponieważ efekt jest taki, takie mam rzęsy normalnie, niczym sztuczne. I naprawdę, ja mam y, gęste brwi, y, coś ja z tymi brwiami, rzęsy. Mam bardzo gęste rzęsy, ale krótkie, a ta maskara strasznie wydłuża i naprawdę daje super efekt, bo no, są grube dość u nasady, a, a e, cienkie na końcu, że po prostu firaneczki jak ta lala, nie? Więc bardzo, bardzo polecam tą maskarę, jeżeli ktoś ma gęste rzęsy, ponieważ na cienkie, no również wydłuży, no zależy jaka, jaka osoba chce dan-, jaki efekt uzyskać, prawda? To, to już sobie same dopasujcie, co Wam pasuje. A jeżeli któraś ma na przykład trzy czy cztery rzęsy na krzyż, to, to nie ma co się załamywać, moje drogie, bo są teraz te zabiegi kosmetyczne, mm, zabiegi kosmetyczne, y, takie wydłużanie rzęs, doczepianie i wydłużanie rzęs, więc no to jest trochę drogie, prawda? Ja też kiedyś myślałam o tym, y, to kosztuje trzysta czterysta złotych, zależy gdzie, i to starcza na miesiąc, na półtora, więc, a potem są rzęsy nasze osłabione, potem trzeba coś tam leczyć, coś tam trzeba dbać o nie, pielęgnować i y, wiecie, niekończąca się opowieść, więc y, ja jednak zrezygnowałam z tego bez przesady, jak co, nie mam na co pieniędzy wydawać, tylko na rzęsy, to już mówię, lepiej, kurde, <laughs> zaakceptować swoje krótkie rzęsy. No ale jakby ktoś chciał, ktoś nie lubi się malować, nie lubi malować rzęs, to, to sobie pójdzie doczepi rzęsy i ma spokój na miesiąc, nie? To wiesz, wa-, wiecie, wasza decyzja, nie? No ale jeżeli chcecie takie sztuczne rzęsy, wiecie, na jeden raz lub nawet na dwa razy, to jeżeli dbamy ładnie o rzęsy takie, to i wyczyścimy później po danym wieczorze takie rzęsy, to myślę, że na dwa, trzy razy spokojnie starczy. Ja mało używam sztucznych rzęs. Mówię, mam kilka, ale tylko na specjalne okazje, typu, nie wiem, jakieś naprawdę ważniejsze wyjście, że, że nie wiem, chcę ładnie wyglądać czy coś. No nie wiem, nie wiem, jaki musi, muszę mieć powód, żeby doczepić sobie sztuczne rzęsy. No ale mam jedne rzęsy z Allure, y, z, od Cheryl Cole. Tak, tak, piękna dziewczyna, ja w ogóle uwielbiam ją i bardzo podziwiam jej typ urody. Chciałabym chociaż być w połowie tak piękna jak ona, więc <laughs> chociaż sobie jej rzęsy kupiłam. <laughs> No, ale, ale bardzo, bardzo fajne są, dość takie ostre, nie? I bardzo widać, i widać, że są sztuczne, więc nie oszukujmy się, ale chyba na tym to polega. A jeżeli chcemy uzyskać efekt y, nie sztucznych rzęs, ale jednak przez sztuczne rzęsy, no to y, firma Adriel to myślę, że, że spełni te warunki. Rzęsy są bardzo delikatne, bardzo takie y, rozczesane.
Trochę długie są, ale nie, nie tak perfidnie. E, bardzo ładne są. Tutaj zapakowano od razu klej, więc e, bardzo fajnie. Jeżeli, co jest też z Allure e, taki motyw z te, takimi pojedynczymi rzęsami. Znaczy one nie są pojedyncze, tylko tak trzy cztery rzęsy, prawda? Takimi kępkami. No i pewnie, pewnie nie zobaczycie tego, coś takiego. Nie, nie widać, no co ja pokazuję, mam rzęsy, będę wam pokazywać. Ale wyobraźcie sobie, że to jest um, dla cierpliwych. Te rzęsy są dla osób cierpliwych. Na przykład moja siostra kiedyś miała taką fazę, żeby doczepiać sobie te sztuczne rzęsy właśnie z tych pojedynczych. No i tak, namówiła swojego chłopaka i biedny, ona kładła mu się na kolana, poduszkę kładł i on po prostu doczepiał jej pojedynczo te rzęsy. Chłopak miał taki talent, niesamowite po prostu yy, i taką precyzję, że ona przez dwa tygodnie miała tak przepiękne rzęsy, że naprawdę tylko podziwiać. No ale że ja chłopaka nie miał, nikt do mnie cierpliwości nie ma, więc ja tych rzęs osobiście nie używałam. To jest po prostu pozostałość po mojej siostry rzęsach. No dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam. Jeżeli macie ochotę poznać cenę, to napiszcie mi, jeżeli któraś maskara Was szczególnie interesuje. No, no to tyle. Trzymajcie się ciepło i